Myślicie, że zwariowałam?
Minivany były jeszcze nie tak dawno uważane za ideał samochodu dla dużej rodziny, ale obecnie zostały niemal całkowicie wyparte z rynku przez suwy. Osobom, dla których mimo to praktyczne aspekty są nadal bardziej istotne niż moda, pozostaje zapoznanie się z ofertą rynku wtórnego. Tam znajdziemy całe zatrzęsienie minivanów, a jednym z najbardziej cenionych modeli jest Citroen Grand C cztery Picasso. Debiutująca na rynku w dwa tysiące trzynastym roku druga generacja nadal wygląda całkiem świeżo i nie trąci jeszcze myszką.
Natomiast najciekawsze rzeczy kryją się we wnętrzu tego samochodu, bo z zewnątrz tak naprawdę najbardziej przyciągają wzrok te malunki. Ten samochód akurat brał udział w Dniach Francji, gdzie pozwolono uczestnikom pomalować go według własnych preferencji, więc są tu przeróżne i napisy, i rysunki, ale najfajniejszą frajdę chyba mają dzieci, które podchodzą tutaj z flamastrami i mogą się wyżyć. Jest to fajne na pewno rozwiązanie dla rodziców, którzy mają problem z pociechami rysującymi po ścianach, ale jak mają ich na przykład trójkę i szukają samochodu, który pomieści trzy foteliki, to właśnie C cztery Grand Picasso jest takim samochodem. Zapraszam Was do niezwykle ciekawego wnętrza tego samochodu. C cztery Grand Picasso, siadając we wnętrzu, można się bardzo mocno zdziwić, ponieważ jest tutaj naprawdę mnóstwo miejsca, mnóstwo przestrzeni. Tego z zewnątrz tak bardzo nie widać. Jest ona bardzo ergonomicznie rozplanowana. Mamy tu mnóstwo schowków, fajnie przemyślanych, głębokich. Oczywiście w drzwiach i pasażera, i kierowcy mieszczą się półtora litrowe butelki wody. Między przednimi fotelami jest głęboki schowek, który spokojnie zmieści małą torebkę damską. Przed dźwignią zmiany biegów są dwie podstawki pod kubki. Pod panelem centralnym mam schowek, w którym również na przykład portmonetkę mogę schować, natomiast są tam zlokalizowane gniazda. Jest gniazdo zapalniczki, jest gniazdo U S B, ale też normalnie dwieście trzydzieści woltów gniazda, więc spokojnie normalną wtyczkę również możemy tutaj włożyć i sobie coś tam podładować. Fajne w Citroenach jest to oczywiście znane z innych modeli, że gdy mamy pochmurny dzień, tak jak dzisiaj, możemy sobie rozświetlić wnętrze, przesuwając te panele. To jest bardzo przydatne, naprawdę takie doświetlające, pozytywne. To jest w ogóle bardzo przeszklony samochód. Wszystko tutaj dookoła świetnie widać. Oczywiście są też osłonki i tutaj proszę zobaczyć, jak jest ta osłona bardzo odsunięta, to jednak tutaj grzywkę już mi trochę ścina, ale powiedzmy, że nie jest to aż taki mankament, do którego można się specjalnie przyczepiać. Mamy oczywiście lusterko wsteczne, ale również takie malutkie, panoramiczne, które pozwala mi zobaczyć, co się dzieje z tyłu na fotelach. Jeśli przewożę tam dorosłych rozrabiających, jest to bardzo przydatne, a jeżeli dzieci, no to tym bardziej, aczkolwiek muszę przyznać, że w tym lusterku podczas jazdy niewiele widać, więc no taki patent chyba nie do końca sprawdzony. W dodatku mocowanie tego jest takie dość chybotliwe. W każdym razie ja bym tutaj raczej widziała normalnej wielkości lusterko, które mogę sobie po prostu e, skierować w odpowiednią stronę. Co jeszcze? Jakość materiałów. Naprawdę mamy tutaj poczucie, jakbyśmy siedzieli w samochodzie naprawdę premium. Jest to chyba najbardziej luksusowe auto Citroena, w jakim siedziałam. Mimo że jeździłam różnymi D S-ami, które są marką premium tego producenta i tu spokojnie naprawdę nie powstydziłby się Citroen, gdyby to logo się tutaj wszędzie znalazło. Fotele są niesamowicie wygodne. W dodatku są tu masaże, zarówno u kierowcy, jak u pasażera. To miejsce pasażera zresztą jest wyjątkowe, można powiedzieć, bo jest tutaj podnóżek elektrycznie wysuwany. Zawsze nalegam, żeby to kobiety prowadziły, żeby czuły radość z jazdy i nie pozwalały sobie wyrywać wieńca kierownicy facetowi, ale tym razem zachęcam, żeby jednak jeździły na prawym fotelu, bo jest to bardzo odprężające. Nie dość, że masowany. Zagłówki, jak widzicie, są tutaj uformowane w taki sposób, że i można się zdrzemnąć i głowa nie lata w różne strony. Oczywiście są podłokietniki. No i tak jak wspomniałam, ten podnóżek, który no, jest może takim gadżecikiem nie do końca e, powiedzmy praktycznym na co dzień, bo jednak mm, ogranicza to troszeczkę podkurczanie nóg, ale jeżeli lubimy no, takie właśnie komfortowe rozwiązania w samochodzie, to warto zainwestować. Ja praktycznie za każdym razem, jak jechałam tutaj z prawej strony, to miałam ten podnóżek rozłożony, bo w złożonej wersji on mi nieco przeszkadzał, przyznaję. Natomiast no, przypuszczam, że matki, które są zmęczone po całym dniu opiekowania się dziećmi, mają tutaj możliwość po prostu zrelaksowania się przez chwilę, masując się i właśnie mając wyciągnięte nogi. Co jeszcze poza tymi schowkami, poza osłonami i bardzo komfortowymi fotelami, jakość materiałów użytych jest naprawdę świetna. Również design tej deski rozdzielczej, całego kokpitu jest nie tak kontrowersyjny, jak mógłby być. Wszystko niestety dzieje się z poziomu menu, ale o tym za chwilę. Bagażnik C cztery Grand Picasso jest po prostu ogromny, mieści wszystko. I bagaże dorosłych, i wózek, także taki z gondolą, całkiem spory, i rowerek dziecięcy. Naprawdę wszystkie gadżety, jakie przyjdą Wam do głowy dziecięce, się tu zmieszczą. Można położyć drugi rząd siedzeń, można położyć fotel pasażera, przez to tworząc bardzo długą powierzchnię przewozową. Oczywiście jest tutaj trzeci rząd siedzeń, raczej przeznaczony dla dzieci. Zresztą zaraz zobaczycie, jak dużo przestrzeni jest tam. Natomiast chciałabym Wam pokazać, jak szybko można rozłożyć te foteliki. Wystarczy tutaj te pokrywy zahaczyć. Robi się to w ten sposób. Odkrywamy to, pociągamy, hop, hop i mamy dwa dodatkowe foteliki. Jak mamy rozłożony trzeci rząd siedzeń, ogranicza nam się tutaj przestrzeń bagażowa, co jest oczywiste, robi się symboliczna. Pod tymi pokrywami mieszczą się spore i głębokie schowki, natomiast jak zdejmiemy tę prawą część, mamy tutaj wlew do AdBlue. Jeżeli jedziemy na wakacje zapakowani po wręby bagażami i skończy nam się akurat czynnik AdBlue, musimy go uzupełnić, no to niestety kończy się to wyjęciem wszystkich bagaży. Ten wlew po prostu jest w złym miejscu, powinien znaleźć się tam, gdzie większość producentów go umieszcza, czyli pod klapką wlewu paliwa. Ale zanim do trzeciego rzędu przejdziemy, to powiem Wam, jak jest w drugim, bo jest tu bardzo fajnie. Po pierwsze jest dużo przestrzeni i nad głową, i tutaj na nogi. I spokojnie dorośli, nawet wysocy będą tu podróżować bardzo komfortowo. Każdy będzie miał do dyspozycji swój indywidualny fotel, który może również przesuwać, każdy z osobna, zarówno wzdłuż, jak i pochylenie oparcia. Także zagłówki są bardzo tutaj wygodne, mięciutkie, naprawdę przyjemnie się podróżuje także na długich dystansach. Do dyspozycji tych dwóch skrajnych foteli są stoliczki z lampkami, więc możemy na przykład czytać tutaj książki. Mamy tutaj w słupkach B nawiewy, także możemy sobie sterować siłą nawiewu bądź go w ogóle zamknąć. Jest tutaj na środkowym panelu gniazdo zapalniczki, ale tego tunelu, który zwykle ogranicza przejście z jednego na drugi fotel, nie ma, więc bardzo fajnie jest tutaj się poruszać. W C cztery Grand Picasso każdy z foteli ma mocowanie Isofix, więc możemy tutaj zmieścić nawet trzy foteliki. Ja tutaj mam całkiem spory dziecięcy fotelik i spokojnie e, mam mnóstwo przestrzeni na tej e, środkowej miejscówce i uważam, że jest tu bardzo e, przyjemnie. Oczywiście dla dziecka mogę zasłonić e, roletę, żeby mu nie świeciło słońce i nie ma tutaj w tej wersji e, panoramicznego dachu, z czego akurat się cieszę, bo po prostu dzieciom nie świeci słońce. Także fotele w drugim rzędzie bardzo łatwo jest złożyć. Wystarczy pociągnąć tutaj uchwyt do góry, pyk, i fotel jest złożony. Zatem bardzo szybko można tutaj przearanżować tę przestrzeń bagażową. Żeby zająć miejsce w tym rzędzie, tym ostatnim, trzecim, wystarczy tutaj hops, to się składa i podsuwamy. I za chwilę zobaczymy, jak jest z tyłu. Zajmowanie miejsca na trzecim rzędzie Siedzeń nie jest takie problematyczne, jak można by się było spodziewać. Zamykam w tej chwili sobie przestrzeń. Mam już niewiele na nogi, ale mimo wszystko da się tutaj krótkie dystanse przejechać. Te oparcia są trochę króciutkie, ale powiem szczerze, że jest całkiem ok. Mam jeszcze do dyspozycji tutaj swój własny nawiew, co jest bardzo przydatne. Oczywiście są pasy. Na foteliku lepiej będą się czuć na pewno dzieci, bo nie jest tutaj aż tak przestrzennie. Ale jak widać, wolą jednak z przodu siedzieć. O, jest bardziej komfortowo, zdecydowanie. Ale na krótkie dystanse myślę, że spokojnie tutaj można podróżować i jako dorosły, i jako dziecko. Są tutaj trzy rzeczy, które mnie nieco denerwują. E, może się czepiam, ale pozostawiam to waszej opinii. Otóż pierwsze. Start-stop. Sam system mnie nie denerwuje, ale kwestia wyłączania. Normalnie, zwykle w samochodach jest tak, że mamy przycisk i po prostu możemy go bardzo szybko wyłączyć. W tym wypadku musimy prześledzić się przez funkcję menu, bo wszystko jest po prostu w jednym miejscu. Zatem na przykład chcąc wyłączyć autostop, start, stop, musimy po prostu chwilę spędzić w menu, żeby to uczynić. Druga rzecz to jest cofanie. Włączam w tej chwili wsteczny, cofam, obserwując to, co się dzieje w lusterkach. No i niestety prawe lusterko mam tak obniżone drastycznie, że muszę się pochylić, żeby rzeczywiście zobaczyć cały obraz, który powinnam obserwować cofając. A trzecia rzecz, która mnie denerwuje, to jest sygnał, który się włącza, gdy chcemy wysiąść z samochodu, mając uruchomiony silnik, albo na przykład mamy start-stop włączony, więc akurat powiedzmy, że jest nawet wyłączony, ale mamy skrzynię biegów na luzie. I wtedy dzieje się coś takiego, uwaga, taki dźwięk. Nie będę go przedłużać, bo jest mocno denerwujący, bardzo głośny, więc jeżeli właśnie uśpiliście swoje dziecko, to właśnie się obudziło i macie kolejne pół godziny z głowy. To jest informacja, którą nasz komputer centralny wyświetla na głównym ekranie, że mamy zaciągnąć hamulec postojowy. Jeśli tego nie uczynimy, właśnie taki dźwięk denerwujący się włącza.
Citroen oferował w Grand C cztery Picasso szeroką gamę silników benzynowych oraz wysokoprężnych o mocach od dziewięćdziesięciu dwóch do stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Zmieniały się one w miarę upływu lat, więc nie będę Was zanudzać wymienianiem wszystkich odmian oraz różnic między nimi. Jako generalną zasadę można przyjąć, że benzyniaki są bardziej problematyczne, zwłaszcza te o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra. Dlatego lepiej rozglądać się za dieslami, które są bardziej trwałe, oszczędne i lepiej pasują do charakteru małego, rodzinnego autobusu.
Pod maską tego egzemplarza tkwi silnik dwulitrowy, wysokoprężny o mocy stu pięćdziesięciu koni. Wydawałoby się, że jest to niedużo jak na jednak spore auto, Ale uwierzcie mi, że nikt z rodziną z tyłu nie będzie jeździł szybko ani jakoś sportowo. Tutaj oczywiście przy pokonywaniu zakrętów trochę buja, no ale tak jak wspomniałam, tu ma być komfortowo i tak jest. Naprawdę podróżuje się tu niczym jachtem. Auto z tym silnikiem zbiera się całkiem dynamicznie. Nie mogę powiedzieć, że jakiś tutaj sprint do setki jest niesamowity, ale i nie o to przecież w takich autach chodzi. Natomiast podczas jazd takich autostradowych, czyli już powyżej stu trzydziestu kilometrów na godzinę, niestety ten silnik jest dość głośny i to słychać po prostu we wnętrzu, takie delikatne bu- buczenie, więc na dłuższych dystansach może to być lekko denerwujące. Natomiast jest pewna wada bardzo świetnego w sumie rozwiązania, mianowicie tego, że tutaj pozbyto się tych wszystkich przycisków, które były do tej pory zlokalizowane w kokpicie. Można było się wręcz troszkę pogubić, patrząc na nie i śledząc ich funkcje. Teraz wszystko jest zlokalizowane w jednym menu, na jednym ekranie. Wszystko by było w porządku z jego obsługą, bo jest jednak dość intuicyjna, jak stoimy na postoju czy w korku. Natomiast podczas jazdy, kiedy chcemy, mając akurat włączone na głównym ekranie radio, audio, chcemy na przykład, żeby było nam lekko chłodniej, no to musimy przełączyć się w określone miejsce i wówczas dopiero ustawić poziom temperatury. Chcąc wyłączyć start-stop czy jakiekolwiek inne funkcje pojazdu, systemy, które jest tu po prostu multum. Też trzeba niestety wiedzieć, gdzie dokładnie jest ta funkcja, żeby zrobić to szybko. W innym wypadku, no, musimy spędzić chwilę czasu, niestety odrywając wzrok od drogi. Citroen C cztery Grand Picasso to jest dobre rozwiązanie, jeśli macie dzieci albo wielu znajomych. Na pewno jest autem pojemnym, komfortowym, nie pali zbyt wiele, bo sześć i pół litra na sto kilometrów to jest mój przeciętny wynik.
Ceny Grand C cztery Picasso zaczynają się w ogłoszeniach od nieco ponad trzydziestu tysięcy złotych. Najdroższe egzemplarze z kolei przebijają barierę stu tysięcy złotych, ale wtedy mowa o autach nowych, stojących na placach u dealerów. Ten francuski minivan kończy właśnie rynkową karierę i jeśli rozważaliście kupienie go w salonie, to macie na to ostatnią szansę.